Michała łódka bardzo ciągnie na wstecznym w lewo, więc Michał zademonstruje taki manewr, który jest na jego łódce bardzo fajny do wykonania, mianowicie wykorzysta ten efekt do dojścia do nabrzeża bez użycia przy manewrach w początkowej fazie cum. Po prostu dojdzie driftem do nabrzeża. Będę mówił, co się dzieje. Zobaczcie. Jedzie na nabrzeże dosyć dużą prędkością, skręca ster w prawo, łódka zaczyna się obracać i driftować, ale teraz przyhamowując sterem, silnikiem, przepraszam, przyhamowując, dodatkowo rufę ciągnie mu w lewą stronę, czyli dociąga go do nabrzeża. I w zasadzie łódka stoi. Można, zobaczcie, czy mogę wejść na pokład?
Tak, oczywiście.
Zobaczcie, mogę wejść i mogę zejść z pokładu krokiem, nie muszę skakać.
Cuma dziobowa.
I zakładamy wszystkie cumy.
Cuma rufowa.